Ty, ale zajebiste newsy z Lootboxa, stary, wchodzę na Discorda i moim oczom ukazuje się taki film. Star Wars Outlaws dwa powstawało. <laughs> Co ty gadasz? Ale by to było zabawne. Jezu, ty, ale wiecie co? Ja wam powiem, że mimo wszystko chciałbym zobaczyć Star Wars Outlaws dwa, żeby zobaczyć, czy studio, które to robiło, było w stanie wyciągnąć w ogóle jakieś wnioski, no nie? Czy oni by się czegoś nauczyli, no nie? To by było w sumie najciekawsze, żeby prześledzić, czy oni w ogóle byli świadomi tego, co w ich grze nie wyszło. Ty, dawaj, co to za news?
Projekt Hadar, czyli zupełnie nowe I P tworzone przez C D Projekt Red, coś niezależnego od Cyberpunka czy Wiedźmina, nabiera tempa, dostaliśmy nowe oferty pracy, a co za tym idzie, nowe informacje na temat projektu.
Mhm. O!
Oprócz tego porozmawiamy sobie o opóźnieniu Dying Light
Ty, a to też jest w sumie ciekawe, no nie? No bo C D wszystkie gry, które zrobił, zrobił na podstawie już istniejącego I P-sa, no nie? Wiedźmin kupiony, Cyberpunk też kupiony, mało osób o tym wie, no nie? Że to był R P G stary. I w sumie ciekawe, czy teraz jak będą robili coś nowego, to zrobią to faktycznie samemu już pisząc cały lore, całą budowę świata, czy jednak znowu po prostu coś kupią. Tego jestem ciekawy, no nie? No bo teraz jak-, jakbyście się zastanowili, jeżeli Cyberpunk by robił nowego I P-sa, nową grę, no to w jaką stronę by mogli pójść, no nie? Mają fantasy Wiedźmina, mają cyberpunka futurystycznego, no nie? Takiego lekkiego science fiction, ale no nadal to jest mocno R P G-owe, no nie? Myślicie, że poszliby bardziej coś w stronę strzelankowego takiego bardziej systemu? Myślicie, że poszliby właśnie gdzieś w stronę jakichś wampirów, które stają się popularne? Post-apo? Bez kitu post-apo by było dobre. Horror groza overall, no. Ej, bez kitu, dobrze myślicie. Horror groza post-apo. Zombie. Może, no, coś takiego. Ty, no dobra, co mogliby kupić w sumie? Na jakim I P się mogliby to wzorować? Co jest takiego w miarę popularnego? Kosmiczne? Ja nie wiem, czy by poszli w kosmiczne, ale wydaje mi się, że mogliby, no bo tak jakby jak prześledzić rynek, no to faktycznie zombie gierki są popularne, no nie? Post-apo gierki są popularne, no i co? No i, i, i kto, kto jest dla nich konkurencją? Fallout, kurwa, i Bethesda, no to nie są. No nie, no Metro już istnieje, no nie? Zastanawiam się w sumie, z jakiego I P-sa mogliby skorzystać, no nie? Ale nic mi nie przychodzi do głowy.
The Beast, przyszłości serii Star Wars Outlaws, a gracze obawiają się o dalsze losy Last Epoch.
Call of Cthulhu! Okej. Tylko znowu, Call of Cthulhu to też jest już przedymane, no nie? Przez wszystkich. Multum jest gier w tym i multum jest tanich gier akurat właśnie bazujących na Lovecrafcie. No ale takie posty, myślicie, że w tą stronę by poszli? Jakiegoś takiego bardziej duchowego świata, takiego R P G-a zniszczonego przez demony, taki kurwa nadmorski. No, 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 może, może, może by coś z tego było. Kurde, ale no nie wiem. Ja trochę tak mam, że jak słyszę gierka w klimatach właśnie Lovecraftowskich, jak słyszę takie Call of Cthulhu, to raczej mi się to kojarzy z indie gierką albo z jakimś takim double A-em, że dużo osób to bardzo nadużywa i że tutaj ciężko chyba by byłoby wejść w to, bo to nie byłoby nic nowego, aby musiało być zajebiste, nie? Ale w sumie no C D mógłby to zrobić. Coś w klimacie Bloodborne'a, czyli myślicie takie O kurwa, ty to też by fajne było, no nie? Wiktoriańskie takie klimaty. I wtedy by też wyszli trochę naprzeciw Rebel Wolvesom, którzy no też robią ten średniowieczno-wiktoriańskie takie elementy związane z wampirami, no jednak wampiry bardzo często się, nie? Z tym stylem gotycko-wiktoriańskim kojarzą. No, to ciekawe, dużo, nie? Jest jakichś takich podstaw, które... Ja bym chyba chciał postapo zobaczyć, serio. Dobry R P G w otwartym świecie od C D Projektu. Kurwa, Falloutowy, nie? Falloutowy.
się jeszcze kilka innych newsów, lecimy z materiałem. Phantom Blade Zero to, muszę powiedzieć śmiało, najbardziej oczekiwana przeze mnie gra, oczywiście zaraz po G T A sześć.
Będziemy oglądać godzinny gameplay, widzowie. Będzie na kanale.
To, co możemy zobaczyć przy najnowszym kilkudziesięciominutowym gameplayu, to jest coś niesamowitego.
Wiecie, co to jest zajebiste? Ja liczę, że to jest taki serio ciągły sześćdziesięciominutowy gameplay, ewentualnie, nie wiem, może dwa jakieś segmenty zlepione, trzy segmenty i że będzie tutaj można zobaczyć, nie kurwa, minutowy wycinek czegoś, co wygląda dobrze, a naprawdę długi segment gry, no nie? Ale będę to oglądał dopiero.
To, jak ta gra wygląda, to już swoją drogą, bo to nie jest tutaj najważniejsze. Najważniejsze jest to, jakie wrażenie sprawia walka, która jest niesamowicie dynamiczna, oczywiście jest hack and slashowa, to nie jest żaden souls-like'owy model, co mi się akurat bardzo podoba, bo szczerze mówiąc, jak wyobrażałem sobie ten tytuł na samym początku, no to właśnie z takim modelem rozgrywki, gdzie wszystko jest dynamiczne, nie musimy zwracać uwagi na każdy ruch po kolei, tylko faktycznie sami możemy nadawać tempo i cały czas iść do przodu.
Kurwa, o Jezu! Ty, jak to wygląda?
Do tego masa broni, która będzie dostępna w grze, a co istotne, będziemy mogli używać dwie naraz, więc to też dodaje ciekawości tej walce i ona wygląda już naprawdę spoko przy walce z normalnymi przeciwnikami, nie mówiąc o bossach, którzy też są wymyśleni na różne sposoby.
No, mocno slasherowate. Ty, jakie kombosy tam były.
Tutaj akurat w tym gameplayu mamy walkę z bossem, którą mieliśmy już kiedyś zaprezentowaną.
Ty, a to giga slasher.
Tak czy inaczej trzeba przyznać tutaj kreatywność dla twórców.
Jakie kurwa to jest skakanie!
Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jest to gra tworzona i wydawana przez chińskie studio S
No, chińskie studia, Azjaci. <laughs> Kiszak. <laughs> Już wiem, jaka będzie opinia na ten temat. <laughs> Social credit do góry. <laughs>
Game. No i jeżeli podobał wam się Black Myth Wukong, no to wydaje mi się, że Phantom Blade Zero będzie dziesięć razy lepsze. Mamy też walkę z takim przeciwnikiem, tankiem, dużym gościem, no i tu szczerze akurat nic specjalnego.
Siema, Peter.
W zasadzie kopiuj wklej ataków innych ciężkich bossów z innych gier.
Kurde, no to by było ciekawe Faurin, ale to chyba bardzo ciężko.
Na pochwałę zasługuje też interfejs, który nie zasłania jakiejś dużej części ekranu, a jest bardzo czytelny, no i wystarczający, muszę powiedzieć, bo akurat w tym przypadku im prościej, tym lepiej.
Kurwa, walka z bossem na dachu!
Gra tworzona jest na PlayStation pięć i P C, a data premiery ma zostać ogłoszona jeszcze w tym roku. A jeśli chcecie dowiadywać się o newsach wcześniej, no to sprawdzajcie naszego Instagrama. Nazwę macie teraz na ekranie, link znajdziecie także w opisie. Warto obserwować, lecimy po cztery tysiące followów, no i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału.
No też zaobserwujcie, no. Taki Kiszak na Instagramie.
Wracamy do materiału. No i jak już przy podobnej stylistyce jesteśmy, no to trzeba zahaczyć o temat Ghost of Yotei, bo dowiedzieliśmy się o dość istotnej mechanice, jeżeli chodzi o eksplorację.
Oho.
No i trzeba sobie tutaj powiedzieć, że jeżeli chodzi o Ghost of Tsushima, no to nie każdemu podpasował model eksploracji.
Ładny plan z tyłu.
I jak to będzie wyglądać w kolejnej odsłonie, która nadchodzi do nas wielkimi krokami. Okazuje się, że w otwartym świecie będzie prowadził nas nie tylko wiatr, ale nadchodzi do nas wielkimi krokami.
Kurwa, ty, ale...
Okazuje się, że w otwartym świecie
Jakie to są tekstury? Jak to jest zlane, stary. Co jest do chuja?
Czemu to tak wygląda? Ja jestem teraz na etapie finiszowania Wuchanga i Wuchang, kurwa, małe studio Skin, gierka za sto sześćdziesiąt złotych. Jak ona wygląda faktycznie? <laughs> A co to jest, stary? <laughs> Ale ma nalepkę Sony, to trzeba chwalić, no nie? Nie można skrytykować.
Będzie prowadził nas nie tylko wiatr, ale również instrument.
I kurwa, gdzie tu są stare cienie? O co chodzi? Patrz, jak to wszystkie te elementy płasko leżą. Tu jest jeden cień wyrysowany, tu jest na postaci, tu jest na postaci cień, minimalne cienie kontaktowe w tym miejscu. Tutaj, ale ty, to jest y, giga płaskie, nie? No ale to jest od Sony, got widzowie, no. Ja, ja nie wiem, stary, no mam wrażenie, że to na tych gameplayach, które są, słuchajcie, no, no spreparowane tak pod trailerek, nie? One są podciągnięte, to musi dobrze wyglądać, no to to wygląda średnio.
Konkretnie shamisen, czyli tradycyjny japoński instrument, którego dźwięki pokierują Atsu w kierunku znajdziek i ciekawszej zawartości ukrytej w świecie gry. Będą tam różne pieśni, na przykład pieśń próżności doprowadzi nas do
No właśnie, ale przecież ja nie grałem w pierwszą grę, to tej nie mogę, zapomniałem, no nie? Faktycznie.
elementów
Jakbym zagrał w pierwszą grę, to te tekstury w tej inaczej bym na to patrzył, nie?
kosmetycznych, które oczywiście w tej serii gracze bardzo lubią. Twórcy też informują, że Ghost of Yotei zaoferuje lepszą i ciekawszą eksplorację niż pierwsza część, więc oferuje lepszą i ciekawszą eksplorację
Nie no, no widzowie, patrząc na to, jak to jest płaskie, no to chyba możemy się zgodzić, że postępu tutaj nie ma od Tsushimy, nie?
niż pierwsza część, więc zobaczymy. Premiera drugiego października na P S pięć. Techland opóźnił datę premiery Dying Light The Beast. Co prawda gra zapowiada się naprawdę ok, ale wiadomo, że więcej czasu nigdy nikomu jeszcze nie zaszkodziło, wręcz przeciwnie, gra może wyglądać dużo lepiej, no
Ty no, patrzysz na tego Dying Lighta po tym stary Ghost of Yotei, no i wygląda w chuj lepiej, nie?
ale wiadomo, że więcej czasu nigdy nikomu jeszcze nie zaszkodziło, wręcz przeciwnie, gra może wyglądać dużo lepiej, no bo mogą w tym czasie wyeliminować błędy, glitche, które wymienili testerzy przy okazji
Oby. Nie ma co cisnąć nigdy żadnego studia, stary, za to, że przesuwa premierę gierki o miesiąc. Serio. Okej, ja rozumiem, że frajerzy z preorderów mają wtedy znowu odłożone pieniądze, no nie, no ale kto normalny preorderuje gry?
sprawdzania gry. Dostaliśmy już sporo materiałów z nadchodzącego The Beasta i moim zdaniem prezentuje się naprawdę ciekawie, graficznie, gameplayowo jest naprawdę spoko i można śmiało powiedzieć, że już teraz wygląda to dużo lepiej niż Dying Light dwa, przynajmniej jeżeli chodzi o te elementy, które wymieniłem.
Gra ma wychodzić wtedy, gdy jest gotowa i tyle. Fajnie wygląda.
Jak będzie całościowo, trudno powiedzieć, natomiast co mają nam do przekazania twórcy.
Mega fajnie wygląda.
Uważnie wsłuchiwaliśmy się w wasze głosy zarówno podczas testów, jak i w ostatnich komunikatach. Dzięki zaledwie czterem dodatkowym tygodniom możemy dopracować ostatnie detale, które decydują o tym, czy gra będzie tylko dobra, czy świetna.
No i prawidłowo. No i ja tam wolę, jak przełożą taką gierkę, stara, nie potem wychodzi gra na premierę niezoptymalizowana, trzeba czekać na jakiś day one patch i w ogóle. I pierwsze trzy dni to są komunikaty, że przepraszają za stan techniczny i że to poprawią jak najszybciej. Prawidłowo, niech przełożą o miesiąc i niech wyjdzie to w dobrym stanie.
Elementy, które chcemy poprawić, bazując na opiniach graczy, to między innymi dopracowanie balansu rozgrywki, poprawa czytelności interfejsu, usprawnienie fizyki, a także dalsze udoskonalanie cutscenek i animacji postaci gracza. Czy te wszystkie rzeczy uda się poprawić w miesiąc? No, nie wiem, zobaczymy. Ale no właśnie, miesiąc, czyli gra zadebiutuje dziewiętnastego września tego roku. I nie wiem, pewnie dla niektórych osób jest to rozczarowujące, dla mnie niekoniecznie, co prawda chciałem sobie zagrać jeszcze w sierpniu, ale cztery tygodnie nikogo nie zbawią, a mogą, tak jak stwierdzili twórcy, zapewnić, że gra będzie na jeszcze lepszym poziomie, no bo gorsza raczej.
No, no nie, no po Dying Light'cie dwójce, jak oni by się teraz z tym The Beastem wywalili, o, to źle by było, nie?
W środę trzydziestego lipca wejdzie ważna
Problem jest taki, że są przypadki jak przy Star Wars Jedi Survivor, gdzie gra była przekładana o miesiąc i tak tragicznie zoptymalizowana <laughs> i dalej jest. Nie no, wiem, no, ja wiem, ja wiem, że to właśnie daje takie poczucie, że ten czas nigdy nie był jakoś tak odpowiednio używany, albo był za mało przesuwany i była prze-, premiera przesuwana na za miesiąc gry, która potrzebowała przesunięcia premiery o trzy miesiące, bo i tak się to puszowało.
zmiana do Elden Ring Nightreign, bo wreszcie będzie można grać w kooperacji dla dwóch osób, no bo do tej pory brakowało nam możliwości rozegrania duetu z naszym znajomym, no a teraz przy okazji nadchodzącego patcha się to wszystko zmieni.
Zajebiście. Wreszcie. Ale jakim to długo zajęło!
Do tego aktualizacja wprowadzi poprawki do interfejsu, dzięki czemu korzystanie z reliktów będzie wygodniejsze. Ostatnio sporo mówi się o Kraftonie, a bardziej o kontrowersjach, które dotyczą wydawcy, bo oczywiście sytuacja z Subnautiką wstrząsnęła światem gamingu. Dla przypomnienia, Krafton zwolnił poprzednie kierownictwo Unknown Worlds, zastąpił je nowym, a do tego pojawiły się kontrowersje dotyczące dotrzymywania terminów, premii pracowników, ale o tym mówiliśmy sobie niejednokrotnie. Po prostu Krafton w tym momencie jest postrzegany tragicznie przez graczy i trzeba sobie to otwarcie powiedzieć. Natomiast dlaczego Krafton w ogóle wspominam? Otóż seria Last Epoch została przez Krafton przejęta. Jest to R P G akcji, który konkuruje z Diablo czy Path of Exile, który no, biorąc pod uwagę ostatni sukces P O E dwa, gdzie na Steamie bawiło się grubo ponad pół miliona osób, no wypada słabiej i pytanie, jak to będzie pod skrzydłami koreańskiego wydawcy.
No, to bardzo źle dla tej serii.
A mówiąc konkretniej, no to Krafton po prostu wykupił studio eleventh Hour Games.
No, na pewno gorzej.
I twierdzą oni rzecz jasna, że Krafton podziela ich pasję do tworzenia action R P G-ów, że będzie tylko lepiej. No i wiadomo, że Krafton ma
Kurwa, sto milionów za Last Epocha to był taki genialny deal dla tych twórców, bo nie ma możliwości, że ta gra wygenerowała zysk jakiś teraz na tym etapie. No ile oni by musieli sprzedać nowych kopii? Przecież każdy, kto miał kupić Last Epocha, to już prawie go kupił. Chyba możemy się zgodzić, że osiemdziesiąt procent osób zainteresowanych tym, tym tytułem w przeciągu następnych dwóch lat już tą grę posiada u siebie na koncie. Więc oni będą musieli dopierdolić jakieś giga mocne mikrotransakcje i może to, nie wiem, na przestrzeni kolejnych pięciu lat zmonetyzują, ale prawda będzie taka, że oni zobaczą, że przez dwa lata się to nie zwraca i to zamkną w chuj.
pieniądze, ale jak wiemy po ostatnich doniesieniach mogą być oni nieco chciwi. Zobaczymy, czy wyjdzie to serii na dobre, no bo mają dość trudną konkurencję w postaci Path of Exile, które oczywiście podbiło rynek. Gracze zastanawiają się także, dlaczego w ogóle padła taka decyzja ze strony studia, dlaczego postanowili wejść w taką współpracę, biorąc pod uwagę obecne kontrowersje Kraftonu, gdzie gracze nawet namawiają do bojkotu Subnautiki dwa. dwudziestego pierwszego sierpnia startuje trzeci sezon w Last Epoch, no i zobaczymy, co to zmieni. Star Wars Outlaws dwa nie będzie. Prawdopodobnie nie będzie.
O Jezu.
Tom Henderson, czyli bardzo znany dziennikarz, tak naprawdę jeżeli chodzi o wiele spraw wiarygodne źródło, donosi, że Star Wars Outlaws dwa było zaplanowane i trwały już nawet wstępne przygotowania do tworzenia tej gry, natomiast projekt został anulowany po tym, jak Ubisoft zorientował się, że jedynka nie sprzedała się tak dobrze, jak zaplanowali.
<laughs> Gdzie wszyscy obrońcy Ubisoft teraz?
A
<laughs> Ty to oni teraz się kapnęli? No. Well. Szok, nie? Widzę szok totalny.
Konkretniej rzecz ujmując, jakbym powiedział, że gra przyjęła się średnio, no to może i bym nawet skłamał. Gra przyjęła się słabo i szczerze każda osoba, którą znam, na tę grę narzekała. No i pojawia się też pytanie, czy Ubisoft całkowicie zrezygnuje z Outlawsów, czy w przyszłości może kiedyś wróci do tej serii. Trudno powiedzieć. Być może tak się stanie, może przemyślą sytuację,
No właśnie, dobrze mówisz, przecież gra identyfikowała się jako sukces. No to nie możesz się nadal identyfikować jako sukces?
może zmienią troszkę koncepcję, no bo teraz umówmy się, na pewno nie mają
Ale śmieszne, że te wszystkie takie gierki pokroju tych starych Dragon Age'ów, Outlawsów. <laughs> A WoW i całej reszty stary po prostu tak poupadały. I, ale pamiętacie, ile było obrońców tej gry? Jak ludzie piali, że, że to jest rozprzestrzenianie hejtu, krytykowanie tej gry, że tak nie można, że my jesteśmy idiotami? No, nagle wiesz, no, że produkt nie dał rady, no nie.
żadnych dobrych pomysłów i potrzeba będzie jeszcze co najmniej kilku lat, aby po pierwsze zmienili myślenie, po drugie, żeby troszkę dostosowali się do obecnego rynku, żeby zobaczyli, jak wyglądają konkurencyjne tytuły i że faktycznie trzeba iść do przodu ze wszystkimi seriami, nie tylko ze Star Wars Outlaws, ale również z Assassin's Creed. Jednak problemem Ubisoftu jest to, że oni po prostu
Sprzedaż gry nie świadczy, że gra jest dobra. Wiesz co, no to prawda, akurat tak jest, tutaj trzeba się zgodzić. Są gry, które no nie mają jakichś niesamowitych liczb sprzedażowych, a są naprawdę bardzo dobre, no nie? Bo są jakimiś o wiele mniejszymi tworami, a są mega ciekawe i można byłoby naprawdę niesamowite eseje tworzyć, kurwa, na ich temat. Ale no Star Wars Outlaws ani się dobrze nie sprzedało, ani nie było dobre, nie? <laughs>
mają jakiś zakrzywiony obraz rzeczywistości. Ich zdaniem porażka Outlaws była spowodowana tym, że marka Gwiezdne Wojny <laughs> przeżywa teraz swój kryzys, jeżeli chodzi o gry.
Tak.
No i faktycznie, jeżeli mają takie podejście, to dobrze, że się nie biorą za tę Outlawsy dwójkę.
No tak.
C D Projekt Red pracuje teraz nad
No to prawda, triple A to jest wtedy inny kaliber, tam jest ogromny marketing, efekt kuli śnieżnej, no nie, to powinno robić swoje. No wypuścić triple A, kurwa, z takim nakładem siana, który po prostu się nie zwraca. No dobrym przykładem na to jest Lords of the Fallen, które było chujowe, ale marketingiem nadrobiło to, że się zwróciło, no nie? No, no nie oszukujmy się, Lords of the Fallen no najlepszą grą nie jest, nie było i nie będzie, no nie? No to jest tragiczny Souls-like, ale miliony wrzucane w marketing oddały, no nie? Stworzyło się sztuczną otoczkę tego, że gra jest dobra, dało się Iron Maiden do trailera, opłaciło się kilku streamerów, żeby w to pograli, no i co? I dał radę.
kilkoma grami jednocześnie. Nad Wiedźminem czwórką, który jest najbliżej, nad projektem Orion, nad Syriuszem czy nad Hadarem, czyli grą, która nie jest związana ani z Cyberpunkiem, ani z Wiedźminem. Czymś zupełnie nowym, nowym I P tworzonym bezpośrednio przez C D Projekt Red, więc jest to dla nich zadanie bardzo ambitne. No i pytanie, jak się ten projekt ma? Czy wchodzi w jakąś nową fazę? Otóż okazuje się, że pojawiły się Oferty pracy, które jak zwykle zdradzają nam kilka istotnych szczegółów dotyczących właśnie przyszłych gier. Szukają tutaj starszego projektanta rozgrywki, no i standardowo warto sobie zerknąć na kwalifikacje, bo to jest dla nas najważniejsze. No i mamy tutaj co najmniej pięć lat doświadczenia zawodowego na podobnym stanowisku, najlepiej w grach akcji, R P G-ach z walką nastawioną na walkę wręcz, więc tutaj też walki wręcz nie zabraknie.
Zobaczmy. O, mele.
No i jest to kluczowa informacja, no bo nie będzie to jakaś gra popierdółka, tylko faktycznie Redzi będą trzymać się swojego schematu.
Souls-like robią widzowie.
Oczywiście doświadczenie przy pracy na Unrealu, no tutaj żadna niespodzianka. Mamy także informację, że obecnie gra tworzona jest głównie w warszawskim studiu, więc widać, że Redzi szukają już doświadczonych osób, jeżeli chodzi o Unreala pięć, nie zamierzają już nikogo szkolić, no i jest to jak najbardziej zrozumiałe. Będzie to prawdopodobnie R P G, albo gra akcji, albo R P G akcji, który będzie nastawiony na walkę wręcz. I skoro walka w Hadarze będzie nastawiona na krótki dystans, no to właśnie pojawia się pytanie, czy będzie to walka bronią białą, czy może bardziej opowieść skupiona na sztukach walki. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.
Cholera, czy broń biała. No, ale ciekawe w sumie newsy. Ale zobaczył to Star Wars Outlaws.